Witam Was serdecznie w 13. dniu Adwentu w naszym kalendarzu adwentowym W drodze. Dzisiaj z nami po raz trzeci Bartłomiej Grysa, przedstawiciel wydawnictwa JP2. I kolejna książka, o której prezentację bardzo proszę.
Szczęść Boże. Kolejna książka to autorstwa Alicji Lenczewskiej, Myśli na każdy dzień. Wybór tekstów na podstawie jej dwóch dzieł, które popełniła, napisała w ciągu życia po swoim nawróceniu, Świadectwo i Słowo pouczenia. Myślę, że postać może być znana niektórym już czytelnikom, ale warto przybliżyć. Mianowicie to była emerytowana nauczycielka, która zmarła 5 stycznia 2012 roku w Szczecinie, a swoje duchowe zapiski właśnie zebrała w takich dwóch tomach. Ale skąd one się wzięły? To zanim do tego dojdę, to takie ramy czasowe. Ona urodziła się w 1934 roku w Warszawie, w 1946 przeprowadziła się wraz z bratem i matką do Szczecina, gdzie zdała maturę w 1952 roku i rozpoczęła pracę jako nauczycielka. Później dopiero skończyła studia pedagogiczne w Gdańsku i w latach 1966-75 pracowała jako nauczycielka w Szczecinie. W 1975 roku została wicedyrektorką Szczecińskiego Liceum dla Przedszkolanek. I 10 lat później, w 1985 roku, zetknęła się z odnową charyzmatyczną. I wtedy przeżywa nawrócenie. Wcześniej, tak twierdzi, jej katolicyzm był powierzchowny, a nawet przez kilka lat żyła poza Kościołem. I o tym nawróceniu pisze w takich słowach. Jakże bardzo ja spóźniona jestem w drodze do Pana. Podczas konferencji JB, inicjały głoszącej, mówiła o modlitwie czuwania, o tym, że można prawdziwie rozmawiać z Panem. Jakież słowa dasz mi więc o Boże? I to się pojawia cytat z Ewangelii Mateusza, przypowieść o robotnikach w winnicy i oni otrzymali po denarze. A potem była msza święta. Jako jedna z pierwszych podeszłam, by przyjąć ciało Jezusa i przyszedł do mnie naprawdę. Drżałam skulona z twarzą w dłoniach. Dłonie moje pełne były łez, skruchy, podziwu i uwielbienia. Zrobiło się cicho, kaplica dawno już opustoszała, a moje serce nie mogło pomieścić ogromu miłości Boga. W tych myślach na każdy dzień przytoczyłbym fragment z dnia 30 października. To są rozmowy, które odbywa z nią Pan Jezus, w niektórych przypadkach Matka Boża, aniołowie święci. I taki fragment. Ja jestem największym Twoim bogactwem. Rozdawaj więc, dziel się mną. Ubogacaj każdego wszystkimi sposobami, jakie są w zasięgu Twoich możliwości. A wiele możliwości masz. Masz serce, które może kochać. Umysł, który może wysyłać życzliwe myśli. Usta do przekazywania pocieszeń. Dłonie, by nieść łagodność i pomoc. Oczy, by rozdawać pokój i radość. Masz także najdoskonalsze narzędzie, jakim możesz posłużyć się zawsze, by nieść pomoc biednym tego świata i cierpiącym w czyśćcu, a jest nim modlitwa i ofiara.
Fragment z 12 grudnia z myśli na każdy dzień Alicji Lenczewskiej. Trzeba cieszyć się małymi rzeczami. Właściwie wszystkim. Wszystko jest ode mnie dla Twojego dobra. Wszystko Cię prowadzi do zjednoczenia ze mną. Ja jestem radością Twoją ukrytą w Twej duszy. Szukaj mnie i pragnij, aby radość Twoja była pełna. Ucz się odnajdywać mnie w ludziach i raduj się nimi. Tak bardzo troszczę się o Ciebie, tak wychodzę naprzeciw Twym pragnieniom. Dlaczego nie ma w Tobie radości? Na koniec dodam, że jest w toku jej proces kanonizacyjny, także w postać w takiej, można powiedzieć, współczesnej mistyczki.
Nie wszyscy lubią objawienia, nie wszyscy ich potrzebują. Natomiast ta forma zaznajomienia się z myślami Alicji Lenczewskiej wydaje mi się formą najbardziej przystępną. Każdego dnia możecie zajrzeć pod odpowiednią datę i przeczytać słowo, które z pewnością będzie inspirujące, wzmacniające, pocieszające czy upominające. Każdemu z Was, kto potrzebuje takiej codziennej inspiracji w modlitwie, codziennego, powiem nieelegancko, kopa do tego, żeby głębiej przeżywać swoją jedność z Panem, tę książkę polecamy, wydaną przez wydawnictwo JP2, Myśli na każdy dzień Alicji Lenczewskiej.